Wygrały dzisiaj umiejętności i pewność siebie. W większości moich, moim zawodnikom tej pewności brakowało, szczególnie graczom wchodzącym z ławki. Większość zmian wprowadzanych w trakcie meczu nie przynosiła żadnego skutku pozytywnego, tylko wręcz odwrotnie, negatywnie. No, całego meczu piątką nie da rady grać.
Chciałbym pogratulować Rosie Radom, a ten zespół dzisiaj pokazał, że będzie się bił o najwyższe cele, o te najwyższe miejsca w tej lidze. A co do meczu, a przegrany mecz, a myślę, że jest dużo wniosków do wyciągnięcia i myślę, że trenera spotkamy się na pierwszym treningu i będziemy próbować jak najszybciej te błędy poprawić i przygotować się do następnego meczu.
A przede wszystkim zacznę od, od gratulacji dla, dla zespołu, dla chłopców za bardzo dobry mecz. Podziękowań dla kibiców za wspaniały doping. I, i myślę, że, że Kotwicy należą się słowa otuchy, bo na pewno za te dwa pierwsze mecze dzisiaj, dzisiaj widać było, że próbowali, walczyli, natomiast yy, my chyba tej, tej, tej woli walki odebraliśmy swoją twardą obroną, z czego się bardzo cieszymy. Natomiast wiem, że to jest drużyna, która napsuje krwi jeszcze niejednemu rywalowi. I no cóż, ale to są ich problemy. My, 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 my koncentrujemy się na tym, że wygraliśmy trzeci mecz. Wszystkie z tych trzech meczy może nie były z czołowymi drużynami, ale były dla nas bardzo ważne, bo lepiej dobrze zacząć i mieć spokojny, spokojny kolejny tydzień do, do, do meczu z Czarnymi, niż martwić się, że coś się nam przytrafiło po drodze.
Dzisiaj byliśmy mocno zaangażowani w grę obronną, byliśmy dobrze przygotowani na, na, na grę Kotwicy. Pokazaliśmy charakter, cały czas naciskaliśmy, wywieraliśmy na nich presję i to zaowocowało dużą, du, du, dużą ilością punktów, wygrany mecz i z tego się bardzo cieszymy. Byliśmy drużyną, cieszyliśmy się nawzajem na, na boisku, motywowaliśmy się i właśnie o to, o to, o to chodzi, żeby, żeby być cały czas drużyną, grać jak najlepiej dla, dla kibiców, dla, dla klubu i, i dla, i dla, dla, dla samego siebie.